O, jestem za tobą.
O! Zobacz, zobacz, tam jest jakiś kamienny mur.
Tam, to buduje ten zamek.
O. <laughs> Piękny ten zamek.
Chyba Gremlin? No chyba Gremlin. Bo on chyba jest tym głównym takim zarządzającym serwerem, nie?
No ta. No jest.
No to jest jego.
Ale to piękne! <laughs>
Znaczy, to wygląda lepiej, mimo że ogólnie paskudnie wygląda.
O co tu się stało?
Trochę tutaj zaczął coś tam kombinować.
Potok jakiś.
Ogólnie była akcja jakoś ponad tydzień temu, że błąd był na serwerze, że mogliśmy normalnie latać na survivalu.
A.
I do tego jeszcze był ten, że bloków nie mogliśmy niszczyć.
<laughs>
I oni musieli cofnąć 2 dni postępu serwera. I tutaj niektórzy byli wkurzeni, bo budowle mieli porobione.
Dobra.
A ja musiałem drugi raz tak naprawdę zaczynać od początku, bo akurat przez te 2 dni dopiero zaczynałem grać.
To beznadzieja.
Mogę cię zaprowadzić do mnie, dam ci kilka fajnych itemków.
Potrzebuję jedzenia, bo już mam połowę głodku.
To stój, czemu nic nie mówisz? Masz tu chlebek.
Ale jeszcze sprinta mam. Dzięki.
Tak długo byś nie sprintował. Tutaj to jest Dumajka.
To szybko spada. Czekaj, mam za głośnego Minecrafta, ale tak cholernie.
A.
15%. O.
Tutaj ten luksusowy apartament.
To jest difficult. Czekaj.
To jest Dumaja.
Co Dumaj robi?
Widzisz to?
O, pog.
Tak. Można sobie jak coś tą mapkę pobrać i tutaj większość sobie osób zaznacza, gdzie kto ma jakieś bazę.
O, widzę tą piramidę. Raczej wieża Eiffla.
A no, idziemy tam, idziemy. Właśnie. To chyba husarz budował, o ile się nie mylę. Tutaj zaczynają się tereny nieco lepsze.
<laughs> Nieco lepsze.
<laughs> Nieco lepsze budowle tutaj są.
Tutaj widzę jakiś kurde. O, bo, dobra, no comment.
Tutaj jest domek, Dumaj go nazwał z 2012 roku.
No idealnie pasuje.
I tu jesteśmy bardziej na moich terenach.
Gdzie ty? A dobra, widzę cię.
Tutaj Nitka sobie mieszka, gdzie teraz idziemy. Musimy przez jej teren przejść, bo ja tam mam domek z drugiej strony.
Mhm. Co to za grób? Pomnik. A.
Właśnie teraz tak patrzę. Nie wiem, ktoś to postawił. Już mnie coś gryzie!
Jedzenie!
A kysz.
<laughs> Coś pakysz.
Dobra.
Ała.
No bo mnie gryzło. To jest ozdoba, a ty jedzenie kradniesz z niej.
Mm. <laughs>
Tutaj jest domek Nitki, jakby co?
Okej. <clears throat>
A już tutaj wchodzimy do mnie. Moje oficjalne wejście.
O.
O, mój chlebek!
W ogóle...
Przypadkiem.
Co ty masz w ogóle z tymi Iron... Raczej to nie są Iron, to jest miedziano-golemami.
To jest miedziany golem.
Przecież ich nie dodali w końcu do Minecrafta.
No
A na ostatnim...
bo on nie wygrał głosowania. Ale ja go wybudowałem.
A co? Jesteś fanem jego?
Tak, chciałem, żeby wygrał, głosowałem na niego i niestety nie udało się.
Ja nawet nie głosowałem. A ten Alej to jest taki... <laughs> No.
No na Bedrocku on w sumie jest, żeby go sobie testować.
<laughs>
No taki trochę średni bym powiedział.
Rezydencja pana Kudłatego Archidasa.
Tak, to ja. Mam tutaj pierwszą zbroję. Ona jest mi niepotrzebna i ona jest tutaj żelazna, ale jakieś enchanty ma, nie najgorsze.
O, dzięki. Flame Walker, co to jest?
A tam jest kilka nowych zaklęć z pluginów.
A...
Zazwyczaj one tam na dole są zapisane.
Dostaje 20% ochrony na 5, co nie wiem. Skomplikowane. To jest super set!
No jak?
Protection 4, 3, 3, no nie, to jest fire. Ale mam Flame Walker, co na pewno oddaję. Dobra, to tyle by było. Osiągnąłem wszystko. Nie no, żartuję.
Czemu już wyszedłeś?
<laughs> Wszystko osiągnąłem na tym serwerze. Nie no, żartuję. <clears throat> A gdzie jest Spiegol w ogóle?
Co to miało być? Spiegol, czekaj, dam ci jeszcze od siebie. Czekaj. Bo mam szczęście na trójce i trochę mi diamentów nadrobiło. To będę...
Nie, diamentów mi nie dawaj.
No weź, będę miły. Znaczy ja ci diamentów nie dam, ale coś diamentowego ci dam.
<laughs>
Na początek.
Łopatę?
Motykę. <laughs>
<laughs> To farmer.
Nie no, masz, żebyś mógł sobie kopać.
Dzięki. A, jeszcze miecz.
Chcesz do tego? W sumie czekaj, Spiegol jest na serwerze. Zaprowadzić cię do niego, gdzie on mieszka?
Jest Spiegol? O, jest Spiegol.
On też dość sporo buduje.
Spiegol. <laughs>
Czekaj, jeszcze trochę jedzonka sobie wezmę na wszelki wypadek, bo trochę będzie gdzie tam biegania i tobie też dam. Masz.
To jest ustawione do końca gry.
Tutaj w nocy czasami się pojawiają nieco mocniejsze potworki. Na przykład...
<laughs> Wyszedł od razu. <laughs> Dobra, no. <laughs>
Spłoszyłeś go. Szkielety mają czasami enchantowane łuki. Strzelają fireballami czy coś.
Tam były te filmy takie, co tam opisują serwer, tam było coś, że są właśnie Creeper! Oh man!
No coś tam jest. Ale najwięcej jest ich właśnie ten krwawy księżyc.
Jezu.
To nawet z Netheru są potworki.
W ogóle ten serwer jest stabilny?
Tak.
Bo laga miałem, ale nie wiem, czy to był internet.
Kurde.
Mi się akurat nie...
Ten guzik.
Znaczy czasami tam się zdarzyło przy kopaniu zazwyczaj, co tam zauważyłem, ale nie wiem do końca, czy to był problem. Jakoś też nikt się nigdy nie skarżył.
Czekaj, jeszcze jedną rzecz. Owa zmniejszę. Dobra. Łódka za free.
<laughs> Bierzesz ją?
<laughs> Pochodzę trochę i będę mieć wszystko zaraz.
Tam są jakieś teksturki do pobrania.
<laughs>
Tutaj na ten serwer.
A tam.
Nie wiem, czy tam widziałeś.
Okrągłe drzewo wiem, że jest.
Niektóre mi nie działają, więc nie wiem, o co chodzi. Jedynie zombiaki wyglądają jak z apokalipsy jakieś i mają własne dźwięki.
O.
Bo nie wszystkie mi działają, nie wiem, od czego to zależy.
Moby mi lagują trochę.
Ktoś tam biegnie za nami. A dobra, jednak skręcił.
Chłop netherite'owy. Nie mogę. Ale tryhardy.
Serio? Możesz netherite?
No on jest netherite'owy.
Wiem, że nether jest zamknięty i jakiś czas temu był otwarty przez 2 godziny tylko.
No to by chłop wykopał.
Czekaj, idź. No lepiej tutaj chodźmy, bo Spiegol zrobił drogę aż do spawnu.
Kurde.
Kuźwa, czemu tu jest...
<laughs> Rów mariański.
Dobra, jednak nie. Wracamy się jednak. Nie mieli gdzie tego postawić.
<clears throat>
Dumajek ma gdzieś tam enchant, to może ci użyczę go, bo mi też użyczył.
Mhm.
A no i tutaj jest ta dróżka. To ze spawnu, jakby nie chciał do niego trafić, to będziesz wiedział gdzie.
Okej. Bo to gadam z Spiegolem, to ja obok niego, albo nawet z nim do końca będę się osiedlał.
On chyba na odcinku coś takiego gadał.
Skrzynka.
A ktoś tam robił, bo ostatnio był otwarty przez 2 godziny Nether, wiem.
Ja tam o.
To kilka osób było. <laughs> Mnie akurat wtedy nie było. Trudno.
A wiesz, jaki w ogóle będzie event ten piątkowy? Bo chyba co piątek jest.
Tak. Raz nie byłem, bo zapomniałem, a w ostatni piątek to nie miałem czasu, bo byłem na ognisku.
<laughs> A.
O, nie było tego domku.
A to jest Spiegola już? Już? Nie, jeszcze.
Raczej tak. Czekaj, bo tutaj są komendy pod pomoc, znaczy ukośnik pomoc tam masz. Sprawdzić na przykład, kto ile ma kasy czy coś. I tam jest komenda, żeby sprawdzić, kto jaki blok postawił.
A, ty CO Inspect, czy coś w tym stylu chyba.
Tak, nie.
Nie?
Ukośnik co i to się nazywa.
O, no. O, w skrócie.
Spiegol to postawił, czyli to jest jego.
A, no to już jest jego.
2 dni temu prawie. 2 dni temu? Nie, 2 godziny temu, o. To musiał chyba dzisiaj to budować, jak był.
No to odcinek nagrywał. Strzelam.
Możliwe, że tak.
Jedna z lepszych baz jak na razie tutaj.
No ona jest ładna.
No i to tyle.
Ale tryharduje...
Tyle na razie.
A nie, to są 4 tygodnie, dobra.
<laughs>
Jakby nie patrzeć. <laughs> Jakaś jaskinia. Tutaj można zrobić ogród botaniczny, byłby ładny. To jest farma drzew.
Na mury można już wejść. By nie było wejścia.
Ładnie to wygląda wszystko.
No. Nieźle.
Dobra, skill jest. Walnąłem borówkę. On ma jakiś magazyn tutaj.
Nie wiem. Znaczy tam jest jakaś dziura, gdzie właśnie wchodzisz, ale ja tam dokładnie nie zaglądałem, co on tam ma.
Drewno. Miedź. Nic nie ma.
<laughs>
<laughs> Ej, to szczerze? Mój ekwipunek nie jest gorszy niż jego skrzynki, które tu są.
Może gdzieś indziej ma. Niektórzy mają jeszcze jakieś tajne pomieszczenia pochowane gdzieś w podziemiach. Na odcinkach tylko widać, ale bez kordów.
<laughs>
To gdzieś tutaj się budujesz koło niego, jo?
No albo w nim. <laughs>
W nim.
Nie, albo się po prostu podzielimy, że ja będę mógł bardziej ogarniać materiały. Wiesz.
A no w sumie też.
No, a on będzie budował, ogarnę jakieś minerały na takiej zasadzie bardziej.
No to nie jest głupie.
Będę nagrywał eventy, nagram jakiś pierwszy odcinek. No i będę mieć raz w tygodniu jakby. O tutaj czekaj, coś jest.
No tak, tak.
Mączka kostna, cena 5 dukatów. No, szop siana, snop siana, <laughs> 10 dukatów.
Gdzie to u niego jest?
No, tutaj, obok tego domku, co sprawdzałeś. Gdzie ty jesteś?
A, tam. <laughs> Ja zostałem tutaj. Koło tej nory. Do dziury. <laughs>
A. I w ogóle jak wygląda inflacja? Czy na przykład chodzi mi o to, ile kosztuje na przykład klata 4-3 na tym serwerze dukatów? Jak to wygląda cenowo? <clears throat>
A znaczy ci chodzi o sklepy, które tutaj już są na spawnie?
No tak, czy jak wygląda cenowo? Czy to na przykład dużo hajsu? Czy to wiesz, jak to wygląda? Jest inflacja duża, czy nie ma inflacji? <laughs>
To zależy, bo tam jak gracze robią jakieś sklepiki, to jest nawet w miarę tanio. Po jednym dukacie coś tam można kupić. Ale tam na spawnie to po 5000, jak nie po 50 tysięcy jakieś tam strzały były czy coś.
O Boże.
Z efektami.
To.
A zarabianie jest przez eventy, własne sklepy i questy, tak?
Tam
Tylko tyle?
questy oraz niedawno, jakiś tydzień temu na spawnie dodali targowiska, że tam można wymienić jakieś itemki. I tak czegoś na przykład.
Okej, a na przykład, bo trzeba... Co tydzień trzeba dać te 100 dolarów przynajmniej, jak masz 0 sklepów, co nie?
No.
A jak na przykład nie będę mieć żadnego dolara?
Jak nie masz nic, to tam widziałem, że na Discordzie pisał, że ten będzie. Jak to się nazywa? Ten, co przychodzi brać. Czekaj, bo wejdę, zobaczę, bo nie pamiętam, jak to się nazywało.
<laughs>
Ten, co przychodzi i bierze rzeczy z domu.
Komornik.
O, komornik pisał, że przyjdzie na bazę i jakieś rzeczy zabierze. Jakoś tak napisał.
A jeśli nie będę mieć bazy?
No to ja nie wiem, to może cię wyrzuci.
No bo jakby oni oczekują, raczej, wiesz, to chyba jakiś Damian tam to zbiera. Bo ciągle mnie pinguje co tydzień, że mam mu dać pieniądze na ten, a nawet nie na serwer nie wbijałem.
Tak, on tam pilnuje.
Tu też jest jakiś chyba sklep.
Tak, coś tam jest w sumie. Tutaj dużo jest takich zadań. Jedne łatwiejsze, drugie trudniejsze.
Gdzie jest ta karczma? Tu jest jakiś Enderman.
To tutaj obok jest karczma.
Mam Enderperłę, ale songs. Tu jest kolekcjoner Ginksera.
<laughs>
Pobieram opłaty za zadania, co?
A no, są takie też.
Dobra, nie chcę z tobą gadać. Ja chcę zarabiać 100 dolarów. A to nie mogę zamknąć tego drzwi. 100 dolarów tygodniowo, ponieważ będę mógł oddać to 100 dolarów tygodniowo.
No, tak można.
Bo ja nie mam planu, żeby się wzbogacać, to będę tak... Nie wiem. Tormod.
Tutaj leżą bloki netherite'u i diamentów. Jakby co.
Zaakceptowałem questa i mam wykopać pełno drewna jakiegoś randomowego. Boże. Nie wiem, czy chcę. A ty robisz jakiś quest, jakiś polecasz?
Jakoś nie bardzo. Tam kilka zrobiłem i kilka rzeczy sprzedałem, żeby mieć na podatki, bo jakoś mnie tam mocno to nie kręci. Nie wiem, dodali to, bo tego nie było, tego ołtarzyku. Tutaj Jerry jest.
Wody. Jerry? Co Jerry robi?
Ma dla ciebie.
Questa kolejnego.
Możesz sobie wziąć od niego itemki.
Let's go. Rzuć wyzwanie celom. Peter, czy mógłbyś się udać do kapitana Iwara? Mam dla...
Niektóre są skomplikowane, że ja sam nie wiem, o co w nich chodzi.
O. <laughs> <clears throat>
Tutaj masz te targowiska, żeby wymienić jakieś bloki czy coś.
Chleb. 3000. Ile? 80 tysięcy.
Też się dziwiłem, że drogę.
A 50 tysięcy za łuk 5, Power 5 Unbreaking 3 Infinity? To jest dużo, bardzo chyba.
No to jest bardzo dużo. Tutaj ma za bloki wymiana. Po 10 dolarów, po 20.
O!
A tu obok ma surowce za wymianę.
Czekaj, a za tamtego questa ile bym do... A ty robiłeś tego questa z drewnem, czy nie?
Nie, u górnika tylko robiłem, ale też dużo nie dał. Dwa staki miedzi chciał.
Bo wiesz, teoretycznie może będzie się opłacało tutaj sprzedać drewno, niż robić tego questa na drewno. Tam mam ile?
Możliwe.
Mam 8 staków różnego drewna po 64 i wiesz, tam jest chyba po 20 dostaję za jednego staka.
Jak ktoś tu wpadnie, to już stąd nie wyjdzie przecież, bo to jest spawn, nie można tu kopać ani stawiać.
No.
<laughs>
Kurde, czekaj, to ja się oddalę. Ja tam wpadnę jeszcze, na stówę.
Ciekawe, czy ktoś tam już wpadł.
To jest gravel? Nie, to jest dirt szary u mnie.
Jak szary.
No zobacz, to jest szary dirt.
A jo, co to jest?
<laughs> Właśnie to jest, bo to jest tekstura dirta jakby 1 do 1. Ale jest szary. <laughs> U mnie. Tutaj 4 i tu 2.
To jakieś pluginy muszą być na coś. No też to widać.
Piękna trawa, jakaś zaraza jest.
Ewidentnie. Tutaj to jest jakiś śnieg.
Kolejne. Ale to z jednej strony tylko.
To z boku wygląda jak śnieg, no. Jakiś admin się musiał bawić. A bo tu już można kopać? Jo, już można kopać.
O, kwiatki. Chodźcie, pszczółki rozmnożę, ale będę dobry. Best friends forever. Populujcie.
Heh.
<laughs>
Może przygarnę sobie ten ul?
Masz 3 pszczoły i masz full ult. <coughs> O Boże.
Wiem, ale może sobie przygarnę jeszcze jeden.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy to czyjś nie jest podpisany.
To wiesz, ale poczekaj, jak one tam wlecą.
Dobra, to niech zostaną. Tu jest jeszcze mała pszczółka. Jakiś słodziak.
To jest moje dziecko. O, wlazł jeden. Wlazł drugi, dawaj, zbieraj to jak już teraz.
Niech mała wejdzie. No właśnie tam.
Ci polataj! O nie, wracaj! Wracaj tam.
Dobra. Niech będzie tak.
A ta duża, gruba... O kurde! O, dobra, żyje. Jezu, wystraszyłem się.
Myślałem, że będzie zła na mnie. Znajdzie sobie.